W tym momencie on w ogóle nie działa i zresztą ja Wam to jeszcze pokażę za chwilkę. Mamy tutaj włącznik, załączam. No i widzicie, nic się tu w ogóle nie dzieje, żaden przekaźnik nie klika. No widzicie, on już jest przepalony. Mimo że nie widać tutaj, to w ogóle nie przewodzi. I sobie zobaczymy, co tam w środku się dzieje. Ja już widzę, że kondensatory główne są spuchnięte. Należy po prostu tą płytkę zdemontować. Na razie to nie będzie też nam reszta potrzebna. Tutaj ten kondensator jest spuchnięty, ten również. Wymieniamy te kondensatory i zobaczymy, czy ten sprzęcik ruszy. Mam nadzieję, że tak. Także co? Do dzieła! Witam serdecznie. Dzisiaj na serwisie mamy, jak widzicie, taki oto monitor studyjny, aktywny monitor studyjny i jest to K R K Rokit sześć w wersji G dwa. Monitor ten musi w ten sposób leżeć, ponieważ się nie mieści w kadrze, więc myślę, że w ten sposób będziecie to widzieli najlepiej. Ale przejdźmy do sedna. Jaka jest usterka w tym monitorze? Ten monitor po prostu się w ogóle nie uruchamia. Tutaj mamy taki właśnie znaczek K R K. Jeżeli podłączymy go do prądu, włączymy włącznik z tyłu i wpuścimy sygnał audio, no to on powinien się po prostu tutaj zaświecić i w ten sposób pokazuje, że on działa. A w tym momencie on w ogóle nie działa i zresztą ja Wam to jeszcze pokażę za chwilkę. Podłączę sobie tylko zasilanie i zobaczymy to razem. No i zasilanie mam już podłączone, tym razem będzie leżał. Tak myślę, że z tej perspektywy będzie to lepiej widoczne. I uwaga, mamy tutaj włącznik, załączam. No i widzicie, nic się tu w ogóle nie dzieje, żaden przekaźnik nie klika, jest po prostu tutaj cisza. No i przede wszystkim warto sobie sprawdzić główny bezpiecznik i też tak zrobimy. Ja sobie za chwilkę ten bezpiecznik zdemontuję. No i słuchajcie, udało mi się to wyciągnąć. Tu mamy, jak widać, zapasowy bezpiecznik, który, jak widać, on też już jest chyba przepalony, bo jest tam coś takiego czarnego już na tym szkle. I ten bezpiecznik jak wygląda? Na pierwszy rzut oka niby wygląda w porządku, ale, ale sobie go sprawdzimy oczywiście. No widzicie, on już jest przepalony. Mimo że nie widać tutaj, to w ogóle nie przewodzi.
Zatem, jeżeli nastąpiło przepalenie bezpiecznika, no to ja podejrzewam, że będzie problem jakiś w zasilaczu bądź w samym wzmacniaczu tego monitora aktywnego. Zatem nie ma na co czekać i myślę, że po prostu od razu zabieramy się za rozbieranie tego sprzętu i sobie zobaczymy, co tam w środku się dzieje. Także do dzieła. No i proszę bardzo, mamy już nasze wnętrze. Widzę, że oczywiście sobie można tutaj powypinać te głośniki, także sobie to zaraz zdemontuję. Ja już widzę, że kondensatory główne są spuchnięte, także <laughs> mamy już tutaj prawdopodobnie naszą ustereczkę. Ok, ja sobie to zabiorę na bok, bo to już na razie nie będzie potrzebne. No i zobaczmy sobie. Mamy transformator, mamy tutaj te gniazda, to wszystko jest tak ładnie spięte, żeby nie było żadnych wibracji. Jest tutaj cały nasz przedwzmacniacz z korekcją. No jest zasilacz z końcówką mocy i te kondensatory. Ja wam powiem, że trochę jestem rozczarowany, ponieważ te monitory studyjne są raczej dobrej jakości, ale widzę, że te kondensatory, które są tutaj zastosowane, no to nie są <laughs> wysokich lotów, jakieś chyba Chińczyki, ale takie tanie Chińczyki, o to mi chodzi. Zatem co? No, należy po prostu tą płytkę zdemontować. Na razie to nie będzie też nam reszta potrzebna i będzie wtedy nam łatwiej tutaj cokolwiek robić, prawda? Fajnie jest to, bo można to wszystko oczywiście wypiąć na wtyczkach. Tylko jest to wszystko takim klejem. Widzicie? To się wszystko klei. O właśnie. No później wypadałoby to wszystko w miarę przywrócić, żeby do, do takiego stanu jak było, aby te przewody się tutaj nie, nie wibrowały podczas grania, prawda? Bo widzicie, to jest tak mocno sklejone, że trzeba będzie to jakoś poszło. Jak to niektórzy mówią, doktor nie puścił, ale drzwi puściły.
No i dobra, wreszcie się udało, także ja sobie to też odkładam, bo na razie to nie będzie potrzebne. Fajnie, bo moduł jest mały, mało miejsca zajmuje, zatem będzie się to łatwiej naprawiało. Zatem jak widzicie, tutaj ten kondensator jest spuchnięty, ten również. Te niby nie są, ale ja już od razu mówię, żeby tu wszystko wymienić. To jest w ogóle nie podlega żadnej dyskusji, aby te kondensatorki wszystkie tutaj wymienić. W torze zasilacza i w torze audio. Na lepsze, prawda? No dobra. Także co? Ja sobie przygotowuję kondensatorki, poszukam sobie te wszystkie kondensatorki i widzimy się już na wymianie tych kondensatorów. Także ja zabieram się do szukania, a wy w międzyczasie posłuchajcie sobie trochę o parametrach tego monitora studyjnego, a o tym opowie Wam asystentka Lili.
Aktywne monitory studyjne K R K Rokit R P sześć G dwa charakteryzują się następującymi parametrami. Moc sześćdziesiąt osiem watów. Pasmo przenoszenia czterdzieści dziewięć herców do dwudziestu kiloherców. Max S P L sto siedem decybeli. Głośniki niskotonowy sześć cali, kompozyt szklano-aramidowy. Tweeter jednocalowe, neodymowe z ferrofluidem. Ekranowanie magnetyczne. Specjalnie zaprojektowana obudowa eliminująca zniekształcenia dźwięku. Wejścia X L R trzy pin, R C A, jack jedna czwarta cala, T R S. Wymiary trzysta dwadzieścia jeden na dwieście dwadzieścia pięć na dwieście sześćdziesiąt sześć milimetrów. Waga osiem i dziewięć dziesiątych kilograma.
No i słuchajcie, mam już kondensatorki przygotowane, komplet cały, plus oczywiście bezpieczniki. Jeden jest w zapasie. Zrobimy tak, jak tam jest oryginalnie w tym koszyczku, jeden jest zapasowy, także też ten bezpiecznik uzupełnimy. No i pokażę Wam, co będziemy montować. Mamy te kondensatory duże, te, które są spuchnięte Nichicona. Są to kondensatory specjalnie dedykowane do audio w wersji takiej złotej, jak widzicie. Także bardzo porządne kondensatory. Te mniejsze, tysiąc mikro na trzydzieści pięć woltów, no to tu już są firmy Samuha, też bardzo dobre kondensatory, również dedykowane do audio. Jak widzicie, tak one wyglądają. Także robimy to porządnie, tak jak trzeba. No i tutaj reszta drobnych kondensatorów, większość jest Samuha i jeszcze jest kilka Panasoników. Też bardzo dobre kondensatory. Ja te kondensatory wszędzie montuję, gdzie naprawiam sprzęty audio i póki co nie było jeszcze z nimi żadnych problemów i są to też kondensatory low E S R, czyli niskoimpedancyjne, czyli jak najbardziej przystosowane do, tutaj do audio. Także co?
Nie ma już na co czekać. Przystępujemy do pracy, no. Wymieniamy te kondensatory i zobaczymy, czy ten sprzęcik ruszy. Mam nadzieję, że tak. Także co? Do dzieła. Jak widać, część prac wykonanych, no i została jeszcze wisienka na torcie, czyli te cztery kondensatorki audio. Także działamy.
No i słuchajcie, mamy to. Mam dwie różne rękawiczki, ponieważ zmieniłem sobie tą na nitrylową, bo jak wiecie, tutaj jest ciapanie z tym, z tymi pastami termoprzewodzącymi. Już trochę ten radiator i tak doczyściłem. Także jak widać, kondensatorki wymienione, komplet kondensatorów. Wcześniej nie zauważyłem jeszcze jednego czterdzieści siedem mikro na pięćdziesiąt woltów, dlatego sobie go też dołożyłem oczywiście. Poprawiłem niektóre kondensatory, te dwie dziesiąte mikro na pięćdziesiąt woltów, niespolaryzowane, czyli kondensatory bipolarne. Tych kondensatorów nie wymieniam, ponieważ y, sprawdziłem sobie poza kamerą, czy wartości tych kondensatorów są prawidłowe. Jeden po prostu przykładowy wylutowałem i jest wszystko ok. Można by było też pokusić się o wymianę tych kondensatorów na na przykład takie czerwone kondensatory M K T, no ale tutaj myślę, że nie ma takiej potrzeby, konieczności. Najważniejsze są te główne kondensatory na zasilaniu, no i te mniejsze wszystkie, co wymieniliśmy, spolaryzowane, prawda? Także nie pozostaje mi nic innego, jak doczyścić sobie jeszcze tą płytkę stopnika. Ja sobie już to wykonam poza kamerą i jak już to doczyszczę, to pokażę Wam po prostu z bliskiej perspektywy, jak to już wygląda wszystko. No i na koniec pozostanie mi jeszcze zabezpieczenie tych kondensatorów klejem na gorąco. To troszkę po prostu je obleję w niektórych miejscach, tak jak to było fabrycznie, aby po prostu nie było tu jakichś wibracji, rezonansów w środku. Tego byśmy nie chcieli, prawda? Także ja to tak zrobię, ale to oczywiście już po testach. Bo jak widać, te duże kondensatory, mimo że je dolutowałem bezpośrednio już tak do płytki, no to troszkę się ruszają, więc e, warto będzie to wszystko zabezpieczyć tym klejem na gorąco. Tam u dołu oczywiście, no żeby nie było tych wibracji, tak jak już wspominałem. Także co? Ja zabieram się za czyszczenie płytki stopnika i jak sobie to wyczyszczę, to widzimy się na takim poglądowym wideo tutaj. No i zobaczcie, tak ta płytka wygląda już w pełni zrobiona, przelutowane kondensatorki. Tak to z bliska wszystko ładnie wygląda. Błyszczą się te złote kondensatorki. Od razu to lepiej wygląda, prawda? No i tam wszystkie te małe. Tak jak wspominałem, ja te małe jeszcze sobie zabezpieczę klejem na gorąco. Troszeczkę je obleję, żeby była amortyzacja, żeby były sztywne, żeby tutaj nic nie wibrowało podczas słuchania muzyki. No bo tak być nie powinno oczywiście, prawda? No i jeszcze rzućcie sobie okiem, jak to wygląda z tej drugiej strony. Płytka już jest wyczyszczona stopnika. Jeżeli chodzi o jakość tej płytki, no to może wy ocencie, jak to wygląda. Czy ta płytka może mogłaby być lepiej wykonana mimo wszystko w dość dobrej klasy sprzęcie studyjnym. Jak na dzisiejsze czasy wykonywania płytek drukowanych przez nawet chińskie firmy, wiecie, że za grosze można naprawdę bardzo dobrą płytkę wykonać. No tutaj tak to wygląda, no. Także ocencie sami jakość wykonania tej płytki.
A tymczasem ja Wam za chwilkę jeszcze coś ciekawego pokażę. Zobaczcie sobie, tutaj mamy ten tester kondensatorów i różnych innych komponentów elektronicznych. Ja tutaj włożyłem jeden z tych kondensatorów spuchniętych, trzy tysiące trzysta mikrofaradów na pięćdziesiąt voltów. No i zrobimy sobie test, jaką pojemność ma ten kondensator. Ja już sobie to sprawdzałem, więc się też zaskoczyłem, ale zobaczycie sobie to sami. No i uruchamiamy. No i proszę bardzo, patrzcie. Kondensator, który powinien mieć trzy tysiące trzysta mikrofaradów, ma jakimś dziwnym trafem ponad dziewięć tysięcy mikrofaradów.
O.
Jak to jest możliwe? Jakimś cudownym sposobem ten kondensator prawie trzykrotnie większą pojemność ma. No to jest ciekawe, prawda? Prawie, bo no miał być około dziesięć tysięcy mikrofaradów, ale ma i tak ponad dziewięć tysięcy. Co ciekawe, E S R, czyli ta rezystancja szeregowa, ma tylko zero przecinek jedenaście, jedna dziesiąta w zasadzie ohma. To jest bardzo dziwne, bo zazwyczaj jest tak, że ta rezystancja jest bardzo wysoka już, jeżeli kondensator jest spuchnięty i jest ubytek elektrolitu. A tutaj jest sytuacja zgoła odwrotna. Także powiem Wam, że naprawdę bardzo dziwna sytuacja, ale ewidentnie ten kondensator, jeżeli ma tak dziwnie wysoką pojemność, no to jest coś tutaj zdecydowanie nie tak. Być może jakaś dziwna upływność lub coś w tym stylu. Także sami widzicie, nawet w kondensatorach chińskich zdarzają się cuda. No to co? Składamy ten sprzęt, nie? Ja tutaj oczywiście później pastę sobie nową nałożę. Na razie to tak tylko składam, żeby się tutaj nie wyciapać, jak będę jeszcze tą płytkę demontował do kleju na gorąco. Chociaż może nie trzeba będzie. Zobaczymy. W każdym razie na razie na test montujemy tylko tak wstępnie.
Na razie tylko na dwie śrubki. Tu sobie wyciszymy. I co? A, jeszcze byłbym zapomniał. Oczywiście bezpiecznik. Tu już są te bezpieczniki nowe wsadzone. Dobrze. No i okej. Wtyczka zasilająca jest już włożona. Nie pozostaje nic innego jak stryknąć. Także uwaga, pierwsze uruchomienie po naprawie. Patrzcie na, na to światełko. No i proszę bardzo, zaświeciło się. Trzeba tu sygnał audio podać. Także ja za chwilkę coś przygotuję i oczywiście testujemy, nie? Zatem sprzęt już jest przygotowany. Tam z tyłu sobie podłączyłem już kabel zasilający, zresztą jak widzicie jest uruchomiony. Standardowo puścimy sobie sygnał z telefonu poprzez kostkę Bluetooth i sygnał jest puszczony poprzez złącze R C A do tego monitora. Także co? Zaczynamy.
I didn't think you were here. You were everywhere.
And now it's unlighted. Are you there anymore?
Zatem jak widzieliście, po tej naprawie monitor działa bez zarzutu. Mogliście sobie troszeczkę posłuchać. Oczywiście niestety muzyka nie jest w pełni wiarygodna, ta, która została nagrana z tego monitora, ponieważ dźwięk z mikrofonu smartfona jest trochę skompresowany i szczególnie te najniższe rejestry nie są tak dobrze rejestrowane. Myślę, że w przyszłości nad tym też popracuję trochę. Może będzie jakiś rejestrator profesjonalny do nagrywania takich odsłuchów po naprawie takich monitorów studyjnych na przykład, ale to zobaczymy w przyszłości. A tymczasem myślę, że nie ma na co czekać, podsumujemy sobie krótko tę naprawę. Zatem, podsumowując tę naprawę, jak widzieliście, ten monitor aktywny przyszedł do nas całkowicie martwy, nie uruchamiał się, w ogóle brak jakiejkolwiek reakcji. Jak widzieliście na filmie, głównymi winowajcami takiego uszkodzenia były spuchnięte kondensatory, które całkowicie uniemożliwiły start takiego monitora. I w sumie nie dziwne. Jak również widzieliście na filmie, jeden z kondensatorów głównych, który został zmierzony, miał bardzo wysoką pojemność, aż dziwnie wysoką pojemność, w zasadzie prawie trzykrotnie większą. Także on ewidentnie miał bardzo duży problem. No i nie dziwne, że po prostu bezpiecznik się przepalał od razu po starcie takiego sprzętu. Jak widzieliście, mimo że sprzęt jest dość dobrej klasy, kondensatory montowane w tego typu sprzęcie są moim zdaniem słabej jakości i według mnie nie powinno mieć to w zasadzie miejsca w takim sprzęcie. No i jak widać, producenci czasem po prostu oszczędzają na częściach i montują tańsze kondensatory, co przyczynia się do późniejszych awarii w przyszłości. Dlatego jeżeli macie tego typu monitory aktywne, to moim zdaniem warto po prostu te kondensatory wymienić kompletem i mieć spokój na dłuższy czas. A jeżeli w waszych monitorach aktywnych pojawiła wam się właśnie tego typu usterka, a nie jesteście sami w stanie tego naprawić, no to oczywiście jak zawsze Zreperuj to wychodzi wam naprzeciw i zreperujemy to dla was. Link zgłoszenia sprzętu do naprawy jak zawsze pod filmem. Mam nadzieję, że tego typu odcinek Wam się podobał i też taki test na koniec. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu, czy robić więcej tego typu testów, jeżeli oczywiście będą na stole serwisowym monitory aktywne i ewentualnie co można by było poprawić lub czy to jest wystarczające dla Was. A w dzisiejszej naprawie to w zasadzie wszystko, także ja się z Wami już żegnam. Zatem trzymajcie się ciepło, hej, a tymczasem.
Jeżeli podobała Wam się tego typu naprawa, to pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę pod filmem. Jeżeli chcielibyście widzieć więcej tego typu napraw, to zachęcam do subskrypcji kanału Zreperuj To. Pamiętajcie, że w opisie pod filmem jak zawsze znajduje się link zgłoszenia Waszego sprzętu do naprawy. Zatem jeśli mielibyście tego typu sprzęt, bądź inny audio, sprzęt D J-ski, laptopa lub też sprzęt nietypowy, śmiało korzystajcie z tego formularza. Na dzisiaj to już wszystko, zatem trzymajcie się ciepło, hej!